Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Gostynina, w imieniu całej grupy radnych wybranych z listy Inicjatywy dla Gostynina chciałbym Państwu serdecznie podziękować za okazane zaufanie. Dziękuję Państwu, że wybraliście ten plan dla miasta Gostynina. To są konkretne i realne propozycje do realizacji. Obiecuję, że na zakończenie kadencji w podobnej formie pokażemy Państwu wszystko to, co się nam udało i co się nie udało i dlaczego. Z mojego doświadczenia wiem, że na stanowisku burmistrza powinna być osoba, która ma długie doświadczenie w pracy samorządowej, w pracy administracyjnej, osoba, która wie, co trzeba zrobić dla miasta i najważniejsze, osoba, która wie, jak to zrobić. Taką osobą jest pani Agnieszka Korajczyk-Szyperska.
Witam serdecznie mieszkańców Gostynina i wyborców Inicjatywy dla Gostynina. Chciałbym w pierwszych słowach podziękować wszystkim tych, którzy nas poparli w wyborach. Znajdujemy się w miejscu, gdzie ma powstać kanalizacja miejska na ulicach Czapskiego, Kolejowa i osiedle Zatorze.
Proszę Państwa, żeby ta inwestycja nam się udała, potrzebny nam jest odpowiedni człowiek na stanowisku burmistrza, który zdobędzie odpowiednie środki na ten cel. Tą osobą może być tylko pani Agnieszka Korajczyk-Szyperska.
Oddając na nas głos, okazali Państwo nam swoje zaufanie. Zaufaliście również programowi Inicjatywy dla Gostynina.
Nie chcemy zabierać czasu, powiemy więc krótko. Gwarantem zmian jest wybór pani Agnieszki Korajczyk-Szyperskiej na burmistrza miasta Gostynina.
Drodzy mieszkańcy, jeżeli chcemy oceniać obietnice wyborcze Inicjatywy dla Gostynina, to głosujmy na Agnieszkę Korajczyk-Szyperską, najlepszego burmistrza.
Skład Rady Miasta wybrany przez mieszkańców Gostynina świadczy o tym, że nasz program znalazł ogromne zrozumienie i poparcie. W związku z powyższym tylko wybór pani Agnieszki Korajczyk-Szyperskiej na stanowisko burmistrza pozwoli nam na jego realizację.
W naszym planie wiele miejsca poświęciliśmy poprawie działalności kulturalnej, szczególnie reorganizacji Miejskiego Centrum Kultury. Agnieszka Korajczyk-Szyperska, specjalizująca się w pozyskiwaniu środków unijnych, na stanowisku burmistrza pomoże nam znaleźć odpowiednie fundusze na realizację naszych zamierzeń.
Na tyłach Miejskiego Centrum Kultury mamy zaplanowane wybudowanie placu zabaw dla dzieci, a także siłowni pod chmurką. Zasługujecie na burmistrza mądrego, przedsiębiorczego i potrafiącego współpracować z innymi. 30 listopada zagłosujmy na Agnieszkę Korajczyk-Szyperską.
Dzięki Państwa głosom uzyskaliśmy aż 12 z 15 mandatów. To niezwykły sukces. Tak dobry wynik Inicjatywy dla Gostynina oznacza, że oczekują Państwo zmian. I te zmiany możemy wprowadzić po 30 listopada. Oddając głos na mnie, mają Państwo gwarancję, że założenia, które przedstawiliśmy w planie dla Gostynina, zostaną zrealizowane. Proszę Państwa o głosy.